Jeszcze jedna.
Hejka, z tej strony Maciąga Freegańsko i dzisiaj idziemy oddawać panty do sklepu. Panty to jest taki system kaucyjny w Norwegii, który polega na tym, że kupując puszkę lub butelkę płacicie dodatkowo 2-3 korony za właśnie panta, którego potem możecie oddać w sklepie, w każdym sklepie właściwie spożywczym. Więc jest to bardzo spoko i dzięki temu nie ma śmieci na ulicach, bo wszyscy to zbierają i wszyscy <laughs> to wymieniają na hajsik. Właśnie, można wymienić albo na hajsik, albo na kupon do opłacenia potem zakupów w sklepie, albo oddać na cele charytatywne, na Czerwony Krzyż prawdopodobnie. Więc zapraszam serdecznie, idziemy teraz wydać to, znaczy najpierw to wymienić, a potem wydać ten hajs. Proszę Państwa, cuchnie tutaj wódą. <laughs> Cuchnie tutaj piwskiem wręcz. Dobrze, mamy taki, proszę bardzo, automat, w każdym sklepie taki stoi i jedyne, co musimy zrobić, to wrzucić. I tutaj już nam się pokazuje kwota, tam sobie jedzie, tu się pokazuje kwota, którą zarobiliśmy, jeśli zbieramy to z ulicy, a jeśli nie, to po prostu oddaje nam to, co wcześniej zapłaciliśmy za to. A ja oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie zbierała takich rzeczy z ulicy, no bo jak to wiecie, ekologia, cebulactwo, darmowy hajsik, wszystko jest na swoim miejscu. Zatem zobaczcie, jaki to jest so much fun. Wrzucasz i jedzie. I hajsik zarobiony. No przecież to jest sposób na biznes. Jeśli jakby tego jeszcze było więcej. O, oho, dobra. Zadziała? No, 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 no proszę Państwa. <laughs> No, słuchajcie, już mamy stówkę. A za stówkę już można nawet coś kupić w tym kraju. <laughs> Mamy jeszcze trochę. Dobra, mamy to. Jeszcze? O. Dobra, mamy dwie stówki zarobione. O, sorry. Mamy dwie stówki, możemy sobie wydać teraz na zakupki i git. Obok jeszcze można sobie umyć ręce, bo tutaj wiadomo, że jest, dotyka się tych całych alkoholi i innych płynów.
Teraz opowiem Wam, w jaki sposób kupuje się alkohol w Norwegii. Otóż w sklepach spożywczych można kupić tylko alkohol do 4,5%, a alkohol wysokoprocentowy można kupić tylko w specjalnych sklepach monopolowych nazywających się Vinmonopolet, które są dwa w Tromsø. Tutaj obok mojej pracy i jeden w dużym takim centrum handlowym po drugiej stronie Jekta. Alkohol można kupić tylko w wyznaczonych godzinach, czyli w tygodniu do 20 i w sobotę do 18, a w niedzielę można kupić tylko alkohol o zawartości procentowej 2,5% w godzinach otwarcia sklepu, bo sklepy też są zamknięte w niedzielę, tak jak w Polsce, to tak samo działa. Nie można promować alkoholu, nie można promować papierosów. Papierosy też są schowane w sklepach za specjalnymi szafami, więc nie widać ich, jak stoisz przy ladzie. Ten Finlandii 345 koron. Polska wódka, Dworek za 306 koron. Tutaj mamy wódkę Explorer w plastiku za 430 koron. Większą wódkę Dworek za 430 koron. Dworka w plastiku, proszę bardzo. <laughs> Za 225 koron. Jest taka zasada, że żeby kupić alkohol i spożywać alkohol wysokoprocentowy powyżej 22%, to trzeba mieć skończone 20 lat. Bombay 520, nie wiem, Gordon 345, Ballantine's 07 385, Chivas 07 480 koron, Famous Grouse 510 koron. Jameson za większy za 565, mniejszy za 315. Dobra, Jack Daniels za 420. Tequilka 400 koron. Alkohol poniżej 22% można kupić, jeśli ma się 18 i spożywać również. Litr Martini Bianco za 205 koron. Tutaj dalej tak samo. Fiero jest za 160. Aperol 700 ml za 230 koron. Mniejszy za 135. Kapitan Morgan litr za 480. Jakiś smakowy Bacardi. O, Malibu. Malibu jest za 280, 700 ml.
Zwykłe Bacardi jest za 520 koron litr. Jägermeister za 600 koron <laughs> za litr. Litr Baileysa za 355 koron, mniejszy 260, 700 ml. Jest też kolorowy jakiś strawberry, truskawkowy 290 i salted caramel za 260. Bardzo wspaniałe Martini Asti za 1,5 litra za 260 koron. Tutaj mamy jakiś koniak, który wygląda bardzo ładnie. Bardzo ładna grafika. To jest Tromso, ojejku. No bardzo ładny. Troms koniak. Troms koniak za 540 koron. Jim Beam, proszę Państwa, 700 ml, 380 koron. Tequila 395. Mamy Prosecco z Biedronki za 135 koron. Tutaj jest jakiś inny Prosecco za 118 koron. Mamy też Moeta za 600 koron. Tutaj mamy wino w workach stomicznych za jedyne, słuchajcie, 260 koron. Ale mamy też w boksach, w sensie w kartonach. Takie ładne na przykład. Niestety o winach wam zbyt dużo nie opowiem, gdyż się na nich nie znam, więc nie wiem, co wam pokazać. A Carlo Rossi nie ma tutaj, przynajmniej nie widziałam. Raczej nie ma. Patrzcie, co znalazłam. Wino na tym, na szklanki. To jest w plastiku. Można sobie kupić szklaneczkę. Za jedyne 40 koron. Tutaj jest też taka zgrzeweczka malutka. Widzicie, jakie cute. Ale bierzemy to? Szklankę wina przed pracą?
Może.
Dla zdrowotności?
Za 40 koron bierzemy.
No to jest tyle, ile ten chleb.
Śmiało.
<laughs> Idziecie sobie po centrum handlowym, a tutaj nagle książka spada. Dobrze, dajcie znać, co sądzicie o O polityce alkoholowej w Norwegii, jak Wam się podoba system kaucyjny. Mam nadzieję, że szybko to trafi do Polski. Wiem, że są na to plany, więc mam nadzieję, że jak najszybciej się to pojawi i że będzie to tak proste i przyjemne jak tutaj w Norwegii, a nie trzeba będzie latać z paragonem. Wiadomo, jak to jest, jak chce się oddać jakieś butelki zwrotne na przykład. Więc no, trzymam kciuki za Polskę w systemie kaucyjnym, bo jest to naprawdę wspaniałe. Jak byłam ostatnio w Polsce, to aż byłam w szoku, że tyle puszek leży na ulicy, bo tutaj takie rzeczy się nie zdarzają. Bardzo rzadko. No, pokazuję Wam na Instagramie zawsze, jak coś znajdę, więc wczoraj na przykład znalazłam chyba z 8 puszek obok śmietnika, więc to naprawdę złoty strzał. No i super. No i do następnego. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!